Hej, siemaneczko ziemeczki, ja jestem Dawid i witam was w kolejnym odcinku z naszego Let's Playa. I słuchajcie, trochę się tutaj pozmieniało, ponieważ poza odcinkiem postanowiłem, żeby zrobić trochę zmian, czyli na przykład dobudować trochę i dodać te schody, żeby wyglądał nasz domek ładniej. No i słuchajcie, dzisiaj planowałem się wybrać do po więcej drewna, żeby zrobić te takie pilarki tutaj na... E, jak to się nazywa? Rogach, no na rogach, żeby zrobić te takie pilarki z drewna, ponieważ pomyślałem, że to będzie bardzo ładny design, więc ym, pójdziemy sobie po te drewno. I słuchajcie, napiszcie mi w komentarzach, czy chcecie, żebym włączał difficulty na nasz let's play, czy jest nudno, czy nie, bo sam nie wiem, czy jest dla was ten let's play, ponieważ nie ma difficulty, nie ma co robić, czy nie, to po prostu napiszcie mi w komentarzach. Więc dobra. I zauważyłem, że odcinek, który przesłałem wczoraj, ten subskrybujcie go, już miał trzydzieści cztery czy tam pięć wyświetleń, co mnie bardzo zaskoczyło, ponieważ ja tego nie wyświetlałem ani jednego razu i dziękuję wam, że oglądacie <laughs> moje filmiki, to bardzo mi pomaga i dobra. Musimy trochę więcej tego drewna nazbierać i muszę pamiętać, Muszę pamiętać, żeby nie zmieniać tego w drewno, tylko żeby zostawić to jako normalne. Dobra. Dobra. No, zaraz będzie runner. Fajnie. I już... I poza odcinkiem to strasznie padało i przestało, więc dobrze, że teraz nie pada, bo to, to by nam wszystko po prostu zepsuło, no nie? Dobra, więc chyba mamy wystarczająco drewna, podejrzewam. Zobaczymy, jeżeli nie, to się wrócimy i nazbieramy trochę więcej go. No ale dobra, czyli tutaj mieliśmy zrobić, spróbujemy zrobić sobie na jakieś cztery, trzy, cztery. Spróbujemy, jeżeli nie będzie wystarczająco na wszystkie rogi, to wiecie, ym, odetnę to po prostu. Czyli tak, jeden, dwa, trzy, cztery. Następny róg. jeden, dwa, trzy, cztery. Nie będzie wystarczająco. jeden, dwa, trzy, cztery. Założę się, że nie. O kurde, no spadłem. Dawaj mnie to siekiera. I dobra, gdzie jest moje drewno? Tutaj. No kurde! Kurczę. Ciągle mi wszystko wypada, dobra. jeden, trzy, cztery.
Nie starczy nam, wiem o tym. Więc pójdziemy po więcej. Jeden, dwa. No ale widzicie, o co mi chodzi, że zrobimy sobie na bokach takie pilarki i nasz domek będzie wyglądał bardzo fajnie. Więc teraz wybierzemy się po więcej tego drewna i daj mi to łowco, bo ja muszę naprawdę łóżko. Chodź tu, chodź tu, chodź tu. A! I jeżeli nie wiecie, to zgrałem sobie tą oficjalną wersję Minecrafta, ponieważ w tych buildach to było dużo takich bugów, lagów i tak dalej. I mówiąc to, to mam na myśli te takie, że nienaprawione rzeczy po prostu, czyli na przykład, że coś się działo z różnymi rzeczami, powiedzmy item frame czy coś takiego, więc pomyślałem, żeby zgrać sobie tą oficjalną wersję. No ale nie chciałem wydawać kasy, więc grałem sobie to za darmo. Bo wiecie, od tego jest YouTube, od tego są linki do pobierania. Dobra. Musimy jeszcze trochę więcej drewna, bylebyśmy się tylko nie zgubili. Teraz, bo, bo nie chcę się zgubić, nie chcę stracić domku, a tak już się staraliśmy, że wiecie. Teraz nie możemy go stracić. Ach, nie dosięgnę. Kurde. I dobra, słuchajcie, jeżeli chcecie poradnik, jak zrobić te, takie coś, co się pojawiło chwilą, te takie like, to piszcie w komentarzach, to bardzo chętnie wam pokażę, bo niedawno to odkryłem ten sposób, bo <laughs> widzicie, wcześniej nie dawałem tego czegoś, bo były jakieś budzi, mówiłem, niedawno to odkryłem, więc jeżeli chcecie poradnik, to będzie właśnie tak, e, jakby to wyjaśnić. Po prostu wiecie, będę wam mógł powiedzieć właśnie, jak zrobić te tacie, żebyście mogli zrobić to na swoich filmikach i mieć więcej łapy, ponieważ przypominacie fanom, żeby zostawili tą łapę w górę. Dobra, więc jeszcze trochę drewna tak na zapas, ponieważ musimy zrobić też te ściany. I mam zamiar dobić do staku, no ale nie wiem, czy mi się siekiera nie zepsuje, zanim ja dobiję do tego. Więc <clears throat> wiecie. Tego. Więc <clears throat> wiecie. Spróbujemy to trochę nazbierać. I ile to już trwa? Już pięć minut. Zwykle zbieranie drewna, Jezu. Daj mi to drewno. Nie drewno. Ach, dobra, walić to. Cześć, świn- pani świnko, panie. Panie czy pani? E, pokaż. Pokaż. E, walić to, chodź tu. Matka czy nie, chodź tu. Dobra, musimy sobie zaadoptować wilka, no ale nie mamy kości. To przez to, że nie mamy difficulty.
Dobra. Prawie już dobiliśmy do całkiem dużego numeru. Już prawie pięćdziesiąt. Ciebie oszczędzę. Jeszcze. Jeszcze. Strzeż się klątwy. Dobra. Tego wilczura trzeba zaadoptować, no. Przepraszam. Eee! Przepraszam, nie chciałem tego zrobić, naprawdę, ale zrobiłem. Morderca ze mnie. Zwierzątek. Dobra, więc mamy wystarczająco drewno, już czterdzieści pięć ziomeczki, więc wiecie. Powinno na pewno wystarczyć i teraz moja mama się drze, dlatego próbuję być taki głośny, żebyście nie usłyszeli, jak moja mama się drze, ponieważ wiecie, nie chcę, żeby przez w moim filmiku jeden, dwa, trzy, cztery zro zrobię pauzę. Dobra, trochę uspokoiłem. Więc to chyba jest cztery już, tak? Oj! Stój, no stój!
O kurwa!
Dotykam, przysięgam, nic nie dotykam, no. Jezu, czasami mam właśnie takie lagi, że mi chodzi sam. I miałem zobaczyć, czy to już jest na cztery. Zobaczmy sobie. jeden, dwa, trzy, cztery, dobra, cztery. A i tak te mieliśmy dokończyć, no. Lagi mam straszne. To pewnie, że przez pamięć, bo mam trochę zapełnioną, zgrałem sobie ostatnio trochę apek. I dobra, jeden, dwa, trzy, cztery. I teraz mamy nasze pilarki zrobione. Teraz wszystko, co musimy zrobić, to po prostu zrobić te drewno i połączyć ścianki. Bo nie chcemy, żeby, wiecie, jak włączymy sobie difficulty, to nie chcemy, żeby nam potwory wlazły. I już jest siedem minut. No nie, to nie te drewno. Pff. Chyba był wilk, bo słyszałem, że kro... nie krowa. Owca umiera. Dobra, będziemy mieli łóżeczko, jeżeli uda nam się zabić to owca. Dobra. Jesteś tutaj. Ciebie też tak na wszelki wypadek to możemy mieć podwójne. Tylko jakie ja drewno? Aha, widzę. To czekajcie, to tamte drewno. To po tamte idziemy. I całkiem długi już ten odcinek, już osiem minut, trochę zaskakujące i bo gadam strasznie. Bo nie chcę was zanudzać, że wy tylko oglądacie sobie i oglądacie i ja tutaj nic się nie dzieje.
Bo teraz mam trochę do powiedzenia. To było drewno, no pomyliłem drewno, ale w sumie będzie na zapas, będzie na różne narzędzia, ale teraz po prostu sobie weźmiemy trochę tego drewna i wracamy tam do naszego domku i zobaczę, czy to, to jest te... Pokaż się. Dark Oak, dobra. Powinno być to. Mam nadzieję, że to jest, bo jeżeli nie, to ja nie wiem, co z sobą zrobić. Dobra, więc teraz po prostu idziemy dobudować ściany i kończymy odcinek, bo nie chcę go przedłużać za bardzo. I widzę, że będzie dużo edytowania jego, bo wiecie, im dłuższy odcinek, tym dłuższy edyt, więc dobra. Dobijmy się do naszego domku i dokończmy trochę tych ścian. Czyli będziemy mieli czterdzieści drewna, jeżeli umiem liczyć matematycznie, dziesięć razy cztery jest czterdzieści. To robimy. Tak, miałem rację, miałem rację. I musimy teraz połączyć tą ścianę. No kurde, jakie lagi. Naprawdę. A jakby co, to nie jest mój prost, bo trochę mi nagrywanie zmienia, więc sorry, jeżeli słyszycie te takie różne dziwne piski i tak dalej. No i teraz mi się zlagowało, jak nic. Dobra. Jest z powrotem wszystko. I zapomniałem zrobić w tamtym rogu drewno, no ale się wiecie, gapa ze mnie. I tak, czyli tutaj miałem zrobić drzwi. To pójdźmy sobie do naszego craftinga i zróbmy sobie te drzwi. Drzwi! No nie, znowu. Ym, a łóżko. Dobra. I zrobimy sobie drzwiczki. I powinno być trzy. Dobra, więc wystarczy nam na podwójne wejście. No i tutaj trzeba będzie zrobić podłogę, ale to już w następnym odcinku, ponieważ wiecie, trochę przedłużyłem ten. Więc mam nadzieję, że wam się podobał. Jeżeli tak, to pamiętajcie o łapce w górę. No a my się widzimy w następnym odcineczku. Siemaneczko, cześć. Pa, pa, ziomeczki.